Witam Was, moi drodzy, na dzisiejszym vlogu. Jak widzicie, odebrałem dwie paczuchy. Są to 2 razy 25 kg i firmy Piast Pasze. Nie jest to reklama, pokazuję Wam po prostu, co zamówiłem, żebyście wiedzieli. I zaraz sobie odpakujemy i zobaczymy, jak to wygląda jako opakowanie, bo tutaj było rozerwane, więc nie mieliśmy okazji tego zobaczyć. Dobra, mamy paczuchę, przejdźmy do odpakowywania. Ok, więc tak prezentuje się worek. Tutaj z przodu standardowo mamy tutaj siedziby chyba. Tak, to są siedziby chyba produkcji. I najbardziej ciekawi nas skład i generalnie wartości tej paszy, którego w zasadzie nie widzę tutaj. Jest firma, a pod spodem, dobra, zaraz to zobaczę. Ok, mamy tutaj cały skład, mogę wam pokazać. Ok, zaraz, żeby światło było dobre. O, tutaj tak. Idziemy dalej. Jak chcecie coś bardziej wiedzieć, o, tutaj mogę wam pokazać, przybliżyć. O, dobra. Jak chcecie sobie coś przeczytać, to zastopujcie, bo za dużo to już będzie czytania, już nie ma sensu tego czytać. Ale tutaj zobaczmy sobie na skład. Mamy tak, kukurydzę, gluten pszenny paszowy. No na pewno nie jest to ekologiczna pasza, nie jest to pasza taka fajna dla kurek i na pewno nie dba ta pasza o zdrowie kurek, ale zamówiłem, żeby się przekonać, jak taka pasza działa w porównaniu do tej mojej, co ja kupuję właśnie w tych workach. Żebyście mieli porównanie na kanał przy okazji, żebyście wiedzieli też, jaką paszę warto kupować, jakiej nie. Także sobie przetestujemy. Ja oczywiście na bieżąco będę wam o wszystkim mówił. Lecimy do kurnika. Ok, zobaczymy, ile mamy jajek dzisiaj. Tutaj jest ile? 7 jajek. Tutaj mamy 12. Plus 4, 16.
Tutaj ile jest? 22, 23 i 24. Także 24 jajka na dziś. Jest bardzo wietrznie dzisiaj. Strasznie wieje wiatr. Zresztą jak to nagrywam, to pewnie u was też, bo w całej Polsce tak jest. Więc nic dziwnego. Kurki sobie ładnie chodzą na wybiegu, a ja zbieram jajeczka. Jesteśmy tutaj u Silek. Dobra, kogucika no już niestety z nami nie ma. Jak wiecie, padł. No dobra, mamy tutaj nasze kurki. Tutaj silki dorosłe. I mamy jedno jajko od silek. Od Seramy chyba nie mamy jajka. Widocznie przestała nieść. Okej, kładę tu jajko. Tutaj cały czas kurki mają otwarte z tymi, żeby się przyzwyczajały, te wchodziły do nich, te do nich. I niedługo będę je przenosił, tylko tak dla przyzwyczajenia. Stwierdziłem, że dobrze będzie tak zrobić, jak jest teraz. Tutaj co prawda mi kury wchodzą, ale to tylko na krótki czas i no i nie tak często w sumie. Dobra, ja biorę jajko, biorę tą, nawet nie wiem jak to się nazywa. Zamknąć muszę. I lecimy tutaj teraz do kurnika. Okej. Trzeba porządnie nogi wytrzeć, żeby nie wnosić brudu. Tak sobie tu poukładałem. O, tak to wygląda. Tutaj dałem za tym paszę dla silek. I tak to wygląda. Tym zaraz będę napełniał. A tutaj jajeczko. No zaraz tu włożę. A my widzimy się później lub nawet jutro. Dobra, witam was w kolejnym dniu. Tutaj kotki sobie jedzą. A my przechodzimy do kurnika. Trzeba zebrać jajka. Tutaj wczoraj ogarnąłem trochę tutaj i zobaczyłem, jak się zbiera z tej powierzchni. Jak wiecie, ostatnio zrobiłem to. Zbiera się super. Nic się nie zadziera. Bardzo fajnie. Jak najbardziej na plus i polecam taką płytę, jeżeli macie możliwość zmiany na taką płytę z folii, czy nie wiem jak stosujecie, to bardzo polecam taką płytę z plastiku i wszystko jest po problemie. Dobra. Jestem ciekaw, ile jajek dzisiaj. O, widzę, że nie za dużo. Mamy tutaj... Zaraz, chwilkę muszę. Dobra. Mamy dwa jajka.
Tutaj są dwa jajka 4, tutaj 4, 8, 11, tutaj 4, 15 i tutaj ile? 6, więc mamy 21. Nie za dobrze jak na taką ilość kur, ale już niech im będzie. Miejmy nadzieję, że zaczną się ładnie nieść, tak? Bo już czas na niesienie. Dobra, jesteśmy tutaj u Silek. A, przymknęła im się ta... A, żadna na szczęście kurka tutaj nie była z dużych. Okej, trzeba... O, to bardziej takim. I jak widzicie, ładnie sobie tutaj wszystkie razem chodzą. Znaczy jeszcze wiadomo, te tam siedzą, ale coraz, o, te tutaj standardowo jak przychodzę. Co kurki, co? Co? Dobra, zobaczymy, co tam u Seram w ogóle. Tak jak mówicie, jest jajko czy nie ma? Szczerze tak nie widzę nawet na obiektywie. Zaraz muszę tutaj wejść i zobaczymy te gniazdo, co tam się dzieje. A, myślałem, że to jest jajko. Jak widzicie, co to tam jest? Kubka. Także nie za dobrze. Trzeba będzie te gniazdo wyczyścić. Zobaczymy, co tutaj. Kurka znowuż nam usiadła, no i narobiła. Dobra, bierzemy jajko i wyczyszczę gniazdo. Widzimy się za chwilkę. Małe zamieszanie się zrobiło tutaj u kurek, bo przyszły koty. Tutaj jak widzicie, silki krążą w przedsionku. Patrzyły się tak na koty, wykrzywiały się. One mi tu wchodzą zawsze, te dwie. Kogut jest tutaj u tych młodych, także ciekawie. I tutaj muszę zamknąć to wszystko i już pochować. Napełniłem młodym silkom paszę, pszenicę i są gotowe. Jeszcze wodę muszę ponapełniać, a my widzimy się za chwilkę. Powiem wam, że byłem teraz tak u silek trochę dłużej, zobaczyć, jak tam one wyglądają, szczególnie te młode. I powiem wam, że jedna kurka bądź kogut, wydaje mi się, że jest to kurka. Bardzo mi się podoba, czarna i jest naprawdę taka, taka ładna. W następnym odcinku wam ją pokażę. Ja muszę zagonić jeszcze kury do kurnika, żeby je zamknąć.
O, tutaj patrzcie, kurka już śpi. To jest ta kurka, która wam się podobała. Tak, to ta, no. Tutaj czarna z takim białym. Na Instagramie możecie zobaczyć. Wpadajcie na Instagrama, link w opisie właśnie. Tam zobaczycie fajne zdjęcia kurek całej hodowli. A ja już będę się z wami żegnał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. I oczywiście dajcie miły komentarz. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.